Po dostawczych i osobowych wersjach Kangoo oraz mikrowanie Modus wiosną do oferty Renault wejdzie kolejny nowy model Clio Grand Tour, czyli Kombi. Jego stylistyka nawiązuje do wersji hatchback. Widać to zwłaszcza w przedniej części nadwozia. Tył z krótkim zwisem i schodzącą łukowato linią dachu przyjemnie zamyka bryłę auta. Dodatkowego uroku dodają mu relingi dachowe i umieszczony na klapie bagażnika tylny spoiler. Opcjonalnie oferowany będzie duży szklany dach panoramiczny. Dodatkowe 216 mm długości nadwozia umiejętnie zagospodarowano wewnątrz pojazdu. Ilość miejsca dla pasażerów jest porównywalna z innymi wersjami Clio, znacznie za to wzrosła pojemność przestrzeni bagażowej. Przy standardowym ustawieniu tylnych siedzeń bagażnik ma 403 litry pojemności. Dodatkowe 36 litrów mieści się pod wyjmowaną podłogą. Po złożeniu oparć przestrzeń bagażowa powiększa się do maksymalnie 1277 litrów. W ofercie znajdzie się 7 wersji silnikowych o mocach od 75 do 110 koni mechanicznych, w tym nowa jednostka o pojemności 1,2 litra z turbodoładowaniem, która osiąga moc 100 koni mechanicznych. Z wyjątkiem najmocniejszego diesla, dostępnego z sześciobiegową skrzynią manualną, pozostałe silniki współpracować będą z przekładniami pięciobiegowymi. Produkcją Grand Toura zajmą się zakłady w Bursie w Turcji, gdzie obecnie powstają również modele Clio 3, Megane Sedan oraz Thalia. Wstajemy rano, spieszymy się do pracy, wpadamy do samochodu, kręcimy rozrusznikiem i jak zwykle nic. To zmora wielu polskich kierowców.
Znowu to samo, nie zapalił.
Rozmawiamy z panem Michałem Traczem z stacji serwisowej Norauto. Panie Michale, co należy zrobić w momencie, kiedy rano nie chce nam zapalić samochód? Jakie mogą być tego przyczyny?
No najczęstszą przyczyną jest po prostu niesprawny akumulator bądź przewody, które doprowadzają prąd do rozrusznika. Także należy sprawdzić tutaj zaciski klem przede wszystkim, no i zobaczyć, czy nie są zasiedziałe. No najczęściej to jest przyczyną, bądź też sam akumulator po prostu uległ już zużyciu.
Jeśli te czynności, które możemy sprawdzić sami, dalej nie przynoszą efektu, wtedy pozostaje nam udanie się do serwisu. Co wtedy pan jako specjalista sprawdza w takim samochodzie?
No wtedy sprawdzamy napięcie i pojemność tego akumulatora, czy odpowiadają tym normom, które podał producent, czy akumulator jest sprawny, czy niesprawny. Na tej zasadzie stwierdzamy jego zużycie.
Czasami zdarza się, że akumulator po nocy po prostu się rozładował, bo zostawiliśmy auto na światłach, a czasami bywa tak, że no już jest trup, nie da się nic z nim zrobić. Jak to można sprawdzić?
To znaczy tak, jeżeli akumulator tylko się rozładował, no to wtedy możemy go naładować i on będzie działał ponownie. Natomiast jeżeli akumulator jest już, nie spełnia swoich parametrów, przy pomocy odpowiednich narzędzi sprawdzamy napięcie akumulatora i prąd rozruchowy. I na tej zasadzie stwierdzamy, czy ten akumulator będzie sprawny i będzie nam pracował, czy jest po prostu do wymiany.
Ok, udało nam się pożyczyć prądu od kogoś, samochód zapalił, jeździmy cały dzień. Następnego dnia sytuacja znowu się powtarza, czyli problem prawdopodobnie nie tkwi w akumulatorze. Jaka może być jeszcze tego przyczyna?
Jeżeli akumulator jest sprawny, wtedy sprawdzamy pozostały osprzęt, który jest odpowiedzialny za prąd, czyli rozrusznik, alternator i regulator napięcia. Te czynności możemy przeprowadzić bez ingerencji w auto. Po prostu za pomocą testera sprawdzamy te urządzenia podczas uruchamiania samochodu i podczas pracy, czy regulator napięcia odpowiednio nam reguluje prąd, czy podczas rozruchu rozrusznik nie pobiera zbyt dużo tego prądu, no i czy sam alternator ładuje.
Wymiana alternatora i rozrusznika to są czynności dosyć drogie, dosyć kosztowne. Na szczęście w większości przypadków w sezonie jesienno-zimowym okazuje się, że problemy z rozruchem dotyczą akumulatora. Co należy zrobić, żeby wymienić akumulator?
No, najprostszą czynnością jest po prostu przyjechać do nas do serwisu i wymienić to pod okiem fachowców, ponieważ często taka wymiana jest utrudniona. Często akumulatory te są pod pokrywami plastikowymi. Samochody, nowoczesne samochody no, mają dużo zabezpieczeń, typu alarmy, sam komputer, który steruje silnikiem, bądź też radio z kodem. No jeżeli odłączymy akumulator sami, możemy spowodować utratę tych danych, no i później będzie problem z odpalaniem tego samochodu. U nas odbywa się to pod okiem fachowców. Akumulator jest zasilany z oddzielnej baterii, z oddzielnego akumulatora, także nie utracimy tych danych, nie będzie problemu z odpalaniem samochodu.
Co jeszcze zyskujemy, wymieniając akumulator w serwisie?
No jest to usługa wykonywana pod okiem fachowców, to po pierwsze, czyli mamy pewność, że żadne dane, kody w radiach, alarmy, to nam się nie popsuje, będzie działało. No jest usługa, czas wykonywania usługi trwa 15 minut, także nie będziemy się musieli po prostu z tym grzebać w warunkach zimowych, na mrozie, nie będziemy tracić czasu. Poza tym mamy pełną gamę akumulatorów dostępnych od ręki i przy wymianie tego akumulatora nie będziemy musieli płacić kaucji, która wynosi 30 zł. Natomiast zostawiając stary akumulator, ta usługa zgodnie z wymogami jest wykonywana za darmo.
Dziękuję bardzo. Hyundai ma ambitne plany wprowadzenia zamieszania w klasie premium. Jego najnowszy model Genesis, który pojawi się na rynku w przyszłym roku, chce odebrać klientów BMW serii 5, Audi A6 czy Mercedesowi klasy E. Najpierw auto wejdzie do sprzedaży na rynku koreańskim, a potem pojawi się w Ameryce Północnej i Europie. Pierwsze komentarze po prezentacji wersji studyjnej brzmią obiecująco dla koncernu. Auto może się podobać, ma zgrabną i elegancką sylwetkę, a do ważnych jego zalet poza wysoką jakością wykonania i bogatym wyposażeniem będzie należeć układ napędowy. Początkowo Genesis ma być dostępny z ośmiocylindrową jednostką TV8 o pojemności 4,6 litra i mocy 385 koni mechanicznych.
Silnik napędzał będzie tylne koła poprzez sześciobiegową skrzynię automatyczną. Później oferta zostanie poszerzona o wersję z silnikiem wysokoprężnym. W planach jest również odmiana hybrydowa. Prognozowana cena na rynku amerykańskim to około 25-30 tysięcy dolarów.